In audio. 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 In audio.
3, 2, 1, start. I do 4 lewy, prostuj 400. Ostrożnie. 4 lewy, 4 prawy, 3 prawy.
5 prawy, długi. Prostój 300. Ostrożnie i nawrót lewy, prostój 300. Ostrożnie i nawrót prawy, nawrót prawy. 4 prawy, zacisk, 7 prawy, długi. 4 prawy, 4 lewy, zacisk, 4 prawy, 7 prawy, długi. 4 prawy, ciasny, 2 lewy. Do mety stop. 3, 2, 1, start. 5 prawy, 60, 6 prawy, 50, 7 lewy, do przez szczyt, 40, 6 lewy, ciąć 90, 6 lewy, 250, 7 prawy, 150, z uwagą, z uwagą lewą i szykana od lewej, 90, 7 prawy, 80, prawą do hopa, 70, 7 lewy, 120. Z uwagą i 7 lewy i przez szczyt, 70, 5 lewy, nie ciąć i przez szczyt, 120. 7 lewy i mostek, 50, 6 prawy, nie ciąć, 90, 6 prawy, 40, 5 prawy, długi. Nawrót lewy, 50.
2 lewy ciasny, 6 prawy ciąć i 7 lewy 70, 7 prawy 40, mostek do 7 prawy 120, 7 prawy do hopa 90, 6 lewy 60, 4 prawy nie tnij 50, 6 lewy, 7 prawy 30, 6 lewy zacisk, 5 lewy 80, 7 prawy, 7 lewy długi 120, prostój 50, 5 prawy i przez szczyt 40, 6 prawy, prawą 30, 5 lewy 120, prostój 70, 7 prawy 70, 2 lewy 100, z uwagą i 7 lewy 30, 7 prawy 70, 7 lewy 60, z uwagą do 5 prawy, prawą 100, widać 70, 6 lewy 100, podbija, 4 prawy, prawą 30, 6 lewy. 6 lewy do przez szczyt 50, 7 prawy 150, 7 lewy 60, hopa <clears throat> 60, podbija, 6 prawy 50, 5 prawy 50, 7 lewy 150, 7 lewy 40, 6 lewy 60, z uwagą i 6 prawy, lewą do 5 prawy, do przez szczyt 30, 6 lewy 40, 7 prawy 70, 7 lewy długi 90, z uwagą 3 lewy, 6 prawy 50, 5 lewy 50, 6 prawy 50, 6 lewy do przez szczyt, 6 lewy 90, 6 lewy 250, 7 prawy 150, z uwagą, lewą, szykana od lewej 90, 7 prawy 90, prawą do hopa 70, 7 lewy 150, z uwagą do 7 lewy do przez szczyt 60, 5 lewy do przez szczyt 120, 7 lewy i mostek 40, 6 prawy nie tnij 80, 6 prawy 40, 5 prawy długi, nawrót lewy 40, 2 lewy, ciasny, 30, 6 prawy, ciąć, 7 lewy, 90, 7 prawy, 30, mostek do 7 prawy, 100, 7 prawy do hopa, 100, 6 lewy, 60, 4 prawy, nie tnij, 50, 6 lewy, 40, 7 prawy, 30, 6 lewy, zacisk, 5 lewy, 90, 7 prawy, 80, 7 lewy, długi, prostój, 70, 5 prawy i przez szczyt, 80, prawą, 5 lewy, 120. 7 prawy, 60, 5 prawy, do mety stop. 3, 2, 1, start. 120. Nawrót lewy, długi, 30. Nawrót prawy, 40. 6 prawy, długi, zacisk, 50. 3 lewy, 40. 4 prawy, ciasny i 3 lewy, zacisk, 40, 3 prawy, ciasny, na mostek i 6 lewy, 90. Przez szczyt do 2 lewy, nie ciąć, 40, 4 lewy, 100. 2 lewy, przez szczyt, 30, 4 prawy, 200. Prostój, 150. Przez szczyt i 5 prawy, długi, duży zacisk, przez szczyt, 200. 3 lewy, ciasny, 30, 4 prawy, 200. 4 prawy, zacisk, 80, nawrót lewy, 50.
3 prawy, 50, przez szczyt, 60, 3 prawy, zacisk, 80, 6 lewy, 120, 5 lewy, długi, zacisk, 120, 5 prawy, długi, zacisk, 50, przez szczyt, do 3 lewy, zacisk, 30, 3 lewy, ciąć, 40, 3 prawy, 60, 3 lewy, długi, 40, 4 prawy i 5 prawy, długi, przez szczyt, 90, 6 prawy, przez szczyt, 120, 4 prawy, 100, 3 lewy, nie tnij, 30, 5 prawy, przez szczyt, ciasny i 4 lewy, 50, 3 lewy, 70, 4 prawy, długi, zacisk, 60, 4 lewy, ciąć, 100, 5 prawy, 40, ostrożnie, 3 lewy i 2 prawy, nie tnij, 400. 6 lewy, 120, 2 prawy, 40, 6 lewy, długi, 70, 4 prawy, zacisk, 150, 4 lewy, do mety stop.
3, 2, 1, start, prostój, 120. 4 lewy, 50, z uwagą, 3 prawy, nie tnij, 4 lewy, 100. 5 lewy, do przez szczyt, 30, 3 prawy, 3 lewy, środkiem, 6 prawy, 40, 3 prawy, środkiem, 50, 7 prawy, 90. 3, 2, 1, start, 40, 6 lewy, 60, 6 prawy, podbija, 70, z uwagą, hopa, 150, 4 prawy i 4 prawy, 90, 3 prawy, 90, 6 lewy, 120, 6 prawy, długi, 120, z uwagą 2 lewy, 60, z uwagą 5 lewy, hopa, lewą, 90, 5 prawy, do podbija i 3 prawy, długi, 80, 6 lewy, 30, 4 prawy, długi, zacisk, 100, przez szczyt do 5 lewy, zacisk, 80, z uwagą 4 lewy, podbija, 50, z uwagą 4 lewy, podbija, 50, 4 lewy, zacisk, 50, 6 prawy, 30, 5 prawy, długi, zacisk, 70, z uwagą 6 lewy i mostek, 2 lewy, ciasny i 4 lewy, przez szczyt, z uwagą 40, nawrót prawy, długi, podbija, 120, Z uwagą 5 prawy 40, nawrót lewy, nie ciąć na mostek i prostój 40. 4 prawy przez szczyt 60, 7 lewy 50, 6 lewy do 6 prawy przez szczyt i 6 lewy ciąć, ciasny, podbija do 5 prawy 60, 7 prawy przez szczyt 100, 7 prawy przez szczyt 90, z uwagą 4 prawy 70, środkiem 4 lewy ciąć przez szczyt 70, 5 prawy długi, podbija, zacisk 200. 5 prawy 40, 5 lewy 200. Środkiem przez szczyt 120. Z uwagą 6 prawy 60, 5 lewy 80, 2 prawy zacisk na mostek podbija 90.